Pan też.
Wcześnie się dzisiaj zaczyna. Dopiero w pół do trzeciej. Cholera, znowu się opóźnia.
Nie opierać się. Nie latarnia. Dowody.
Ja to wszystko...
Dowody później się wyszczególnicie, obywatelu. Imię?
Pijak.
Nazwisko?
Pijak.
Zawód? Też pijak.
Też.
Ładnie. Przykro mi, ale w dowodzie nazywa się pan Kowalski.
To nieprawda. Nazywałem się Kowalski, ale to było dawno i niczego nie dowodzi. W tym kraju tysiące Kowalskich. Czasem nazywają się Kwiatkowscy, czasem Piotrowscy, czasem jeszcze inaczej. Ale to nieważne.
Nie siedział pan jeszcze nigdy, co?
Nie.
Nie szkodzi. To pan posiedzi.
Tłukli się na ulicy, akurat miałem obchód. Kto to słyszał robić awanturę w biały dzień?
Daj im spokój, oni udawali, że grają w berka, a ty do nich całkiem nie jak człowiek.
Trójeczka, tak.
Zgadza się.
Dawna jedynka, tak.
Wszystko gra. Jak zwykle, obywatelu Rybicki. Rozbierajcie się.
Aj, sierżancie, ja wiedziałem, że tak będzie.
A teraz rozbierajcie się!
<laughs> Na trójeczkę to zawsze trafię. <laughs>
No, cóż ja miałem zrobić? Żona mi umarła. Mogę być pijany, czy nie?
No, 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 uspokójcie się, Rybicki. W zeszłym tygodniu opłakiwaliście śmierć ukochanej córki, tak?
Zeszłego pierwszego też obchodził stypę po żonie.
Widocznie ma wyjątkowo zły rok. No, rozbierajcie się, Rybicki.
Ha, paseczek też.
Oczywiście. Przecież wy wiecie, Rybicki, że tu jest stara, kochana trójka, gdzie na dechy idzie się bez paseczka.
No.
Paseczek to rzecz niebezpieczna w tym stanie. Można sobie ukręcić pętelkę. A co by wtedy robiły te groby waszych żon?
Tak.
Kto by koło nich chodził? Co, Rybicki?
Tak. Zgubiło mnie szczęście do kobiet. No. A, a sznurowadełka też.
Sznurowadełka nie.
A, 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 ale ja na trójeczce nie, nie zginę, co? Sierżancie, nie, nie zginę, nie.
Nigdy.
La, la, li, la, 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 li, la, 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 la.
Śpiewa Andaluzję. Jak zwykle. Zaraz będzie miał atak. Założyliście Amerykanki?
Tak, ręce i nogi. Żeby se łba nie rozwalił, może by wezwać pogotowie.
To by była ładna historia, jakby jeździli do wszystkich deliryków w tym mieście. Cholera. Amerykanki, komisariaty, mandaty. Co to wszystko da? Gdy byłem w partyzantce, myślałem, że jak się skończy ta cała zabawa, będziecie inaczej żyli. Na myśl mi wtedy nie przyszło, że będę sierżantem milicji, że będę musiał odbierać wam paski. Niech was wszystkich diabli porwą. Zaczęło się.
O Boże, żeby mu można było zatkać mordę. Gdzieście się upili?
Nie jestem wcale pijany.
Nikt nie jest pijany. To moja wina, ja uderzyłem tego człowieka.
O co wam poszło?
O nic.
No więc dlaczego pan go uderzył?
Zdenerwowałem się.
Mógłbym was podtrzymać tutaj, ażbyście się nauczyli chodzić po ulicy. Ale nie chcę was tutaj dzisiaj widzieć. Teraz pójdziecie pewnie się pogodzić. Tak to już bywa. Jest pan wolny. Która godzina?
Mamy jeszcze trochę czasu, możemy się napić. U mnie jesteś pan charakterny chłopak.
Która godzina jest?
Dwadzieścia pięć po trzeciej. Idzie pan?
Nie, nie mam czasu.
Nie miej pan żalu.
Nie mam żalu.